Siemanko, z tej strony Renton, witam Was w kolejnym odcinku zakupów bez zbędnego pierdolenia. Przyjechał do Polski Gruby i przywiózł moje fanty, które zakupił mi jakiś czas temu u siebie w Szkocji. Tak więc zanim umieszczę te gry u siebie na półce i zrobię dla nich miejsce, szybka prezentacja moich zakupów. Tak więc lecimy. Pierwsza platforma i pierwsza gra Splinter Cell. Jedynka na Xboxa Classica. Widzicie cenę? Dwa funty. Instrukcja, płyta. Drugą grą na Xboxa Classica Desert Storm. I tutaj w środku też mamy instrukcję i płytkę. Cena bodajże za tą gierkę to było chyba pół funta. Ale mogę się mylić. Kolejna gra to już mniej retro, chociaż niektórzy uważają, że Xbox Classic też nie jest retro. Ale tak jak mówiłem w poprzednich moich filmach, zanim zacznę grać w te gry, spokojnie będą już retro. Tu do kolekcji wpada mi fajne wydanie gry Uncharted dwa, czyli Steelbox w fajnej obwolucie. Spójrzcie na cenę, żal by nie było tej gry wziąć. dwa i pół funta. Uncharted dwa, Steelbox. Teraz przejdziemy do dwóch gierek na PlayStation jeden, tudzież P S X. Pierwszą z nich jest Soul Blade. Na filmie Grubego możecie zobaczyć, ile ta gra kosztowała, ja nie pamiętam. osiem funtów, może dziesięć. Nie, serio nie pamiętam, ale coś koło tego. Książeczka, płytka, Soul Blade na P S X. W takim dziwnym pudełku, może ktoś mi tu powie, o co tu kaman. Dlaczego to pudełko ma takie zaokrąglone rogi i ma czarne te obwoluty i jest kapkę węższe niż normalne gry na P S X-a? Nie mam pojęcia. To jest jakieś japońskie wydanie? Nie, bo to było N T S C, a to jest P A L. No okej, never mind. Przechodzimy do drugiej gierki na PlayStation jeden. Jest to G T A, czyli Grand Theft Auto. Platynka, książeczka, mapa, druga mapa i płytka. Z tego zakupu jestem przeszczęśliwy. Tu też możecie zobaczyć na filmie Grubego, ile ta gierka kosztowała. Nie chcę Was kłamać, prawdopodobnie było to coś około dziesięciu funtów albo osiem. Myli mi się z Soul Blade'em. Spójrzcie, taka jest różnica w tych pudełkach. What the fuck is this? Soul Blade zdecydowanie węższy. Kolejną gierką, którą Grubas przywiózł mi z Seksa, jest Sonic Hedgehog, czyli kultowy jeżyk. Jestem na fali akurat jeżyka, bo całkiem niedawno miałem okazję pograć sobie w Sonika na Commodore sześćdziesiąt cztery na Sacpie. Podkręciłem się fest. Całkiem niedawno dopiero obejrzałem z dzieciakami film Sonic. Totalnie się już podkręciłem. Tak więc Sonika na Sega Mega Drive trzeba mieć. Co najlepsze, ja już mam, ale nie w boksie.
Tu mamy książeczkę, cartridge, komplet. Tak więc Sonic ląduje w kolekcji moich trzech oryginalnych pudełkach gier na Sega Mega Drive. Także mam już trzy gry na Sega Mega Drive w boksach. Oczywiście w samym, na samych cartridge'ach kapkę więcej. Bardzo się cieszę z tego. Muszę sobie skolekcjonować wszystkie Soniki na Sega Mega Drive, bo jestem fanem serii. To tyle z, ze stajni Sega. Wracamy do stajni PlayStation. Tym razem PlayStation dwa. Pierwszą grą, jaką Grubas mi wytargał, to jest Spyro. Cena, widzicie, osiem euro. Komplecik. Spyro Eternal Night. Nie mam jakiegoś wielkiego sentymentu do Spyro. Zawsze byłem większym fanem Crasha niż Spyro, ale będzie ograne. Drugą gierką, którą Grubas mi przywiózł na PlayStation dwa, jest zajebiście wydany Resident Evil cztery. Czyli mamy tutaj Resident Evil cztery w Steelboxie. Jak mnie wkurwiają te naklejki te seksowskie, oby to schodziło jak po maśle, bo pff, tragedia. Widzicie, dwanaście euro, Steelbook, książeczka, jedna, druga, piękne wydanie. Muszę Wam powiedzieć, że chyba staję się faktycznie kolekcjonerem gier, bo zwróciłem uwagę na to, że zwracam uwagę na tego typu wydania i powolutku zaczynam sobie, jak wpadają w łapy takie wydania, zamieniać te zwykłe na właśnie takie. Co prawda nie ma się na razie jeszcze czym chwalić, ale to jest jedna z pozycji, którą na pewno będę się chwalił kolegom, jak do mnie wpadną na wódkę. I ostatnią grą na PlayStation dwa jest Mortal Kombat. Mortal Kombat Deadly Alliance. Zawrotna cena, czyli całe sześć euro. Co mam w środeczku? Troszkę zdewastowaną książeczkę, ale jest. Oraz płytę. Chciałbym sobie skolekcjonować jak najwięcej rzeczy związanych z grą Mortal Kombat. Nie tylko na PlayStation dwa, tylko na wszelakie platformy. A tym maniactwem zaradził mnie właśnie skaner. Ostatnią rzeczą, którą przywiózł mi Grubas, jest to rzecz, którą kupiłem sobie już chyba na, nawet w zeszłym roku. Tak, gierka nie zdążyła niestety wyjść przed y, przylotem Grubasa przed City Venture, a tak na to liczyłem, ale dotarła do mnie teraz. Także pierwszy raz w łapach mam wspaniale wydaną grę
Droid.
na Atari S T i na Atari S T E.
O kurwa!
Niby, niby, niby retro, bo gra, można powiedzieć, że jest retro, ale wydanie nie jest retro, bo to jest nowe wydanie, nowsze niż te wszystkie gry, co przed chwilą Wam pokazywałem, ale na komputery retro. Pierwsze otwarcie. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Co mamy w środku? Proszę. Jak teraz się wydaje gry na Atari S T?
O kurde, tu mamy mapę do Droida jedynki Definitive Collection, instrukcję obsługi, piękną, kolorową, również z mapkami. Hmm. Badzik Droid, chyba sobie go tu przypierdzielę. Śliczne naklejki, tu taka odblaskowa jak na boksie oraz nasz tytułowy droid, naklejeczka fajna, pikselowa, bajka sprawa. Oraz w środeczku, pięknie wytłaczanym środku, nie takim zwykłym kartonowym, jak to zwykle ostatnio wszyscy wydają, tylko pięknym kartonowym, z wydrukowaną grafiką środku mamy dyskietkę, na której znajdują się trzy wersje tej gry. Gierka nie jest zbyt ciężka na Atari, nie jest zbyt prosta. Nie jest to zajebista gra, ale jest zajebiście wydana. Na pewno będzie przeze mnie ogrywana. Jakbyście na już chcieli zobaczyć, jak ta gierka wygląda z tego pięknego wydania, to zapraszam Was na kanał do Retrofana, czyli do Adama, mojego idola YouTube'owego, który też zakupił właśnie ten produkt i już dawno go pokazywał i pokazywał, jak gra wygląda. To jest, można powiedzieć, ta ma-, maszyna, którą sterujemy, to właśnie yy, am, przybliżę amigowcom, to wygląda właśnie jak ten robot z Walkera. Będzie grane, trzeba będzie zamontować stację dysków w Atari, ale, ale będzie grane. No i to już tyle z tego szybkiego filmiku. Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdróweczki, całuski. Pamiętajcie, do końca miesiąca lecimy po sto tysięcy subów. Pomóżcie. Dzięki bardzo. Strzała. Nara.